Dzień dobry, słuchajcie, jestem. Obracam kamerę i idziemy na spacerek. Także dawno mnie nie było, mam nadzieję, że mikrofon będzie działał, bo coś ostatnio mi szwankował, a wieje dzisiaj wiatr, więc jak nie będzie działał, to nic z tego nie będzie. Także trzymajcie kciuki za mikrofon. No i co mogę Wam, kochani, powiedzieć? No, porzuciłam ten mój ogród na razie, chociaż mam plany, także zaraz Wam opowiem o nich. Może jak o nich opowiem, to łatwiej będzie mi je w życie wdrożyć, ale to chyba tak nie działa. Także, no jak widzicie, trawa jest piękna. Trawa w tym roku naprawdę jest piękna, oprócz oczywiście takich, słuchajcie, placków pięknych, wiadomo, kto je tutaj zostawił. No i oczywiście jak wyszłam, to leci samolot. Co wow? Co się stało? Chcesz się przywitać, tak? Chcesz się przywitać. Ty też się chcesz przywitać, no. No, dobra, leci ten samolot, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo nas tu zagłuszał. Tak w ogóle sobie stoję i stwierdzam, że we wrześniu, no jak patrzę na te moje rabaty, no to oczywiście dalie tutaj wyglądają najlepiej i słuchajcie, rudbekie. A reszta tych rabat taka już, wiecie, zmęczona. Nie kwitnie, co, no coś tam są jakieś tam, wiecie, resztki werbeny patagońskiej, coś tam, coś tam, ale słabo to wygląda, więc no, muszę Wam powiedzieć, że <laughs> porcik, że rudbekia to jest tak, taka bylina turbo niezawodna. Ale dobrze, słuchajcie, przejdźmy sobie najpierw tutaj do dali, które też przepięknie kwitną. W zeszłym tygodniu chyba troszeczkę je ogłowiłam. W ogóle w zeszłym tygodniu, słuchajcie, byłam z Sylwią w szkółce i wyobraźcie sobie, że nie kupiłyśmy nic, ani, słuchajcie, złamanego badyla. Także no, tak, kryzys, jak widać, wjechał. I leci następny samolot. Dobra, słuchajcie, samolot poleciał, to ja sobie przy okazji przyniosłam wrzosy. Kupiłam w Lidlu takie sześciopaki parę dni temu, także zamierzam je posadzić. No mało w tym roku tych wrzosów, ale jakoś, słuchajcie, no nie mam weny, a też no ładnie wyglądają pelargonie, widzę, że tam mają pąki, zaraz będą kwitły i szkoda mi je wywalać. No dobra, wróćmy, słuchajcie, do dali. No są też takie, wiecie, no nie są idealne, jak się o nie tak nie dba, nie przycina, to nie jest idealnie, natomiast no są śliczne. To jest, no ja Wam teraz, słuchajcie, nie powiem odmian, bo ja normalnie mam dziurę w głowie, słuchajcie, pies mi nie daje spać, ja wstaję do niego ostatnio po 2-3 razy, bo on, nie wiem, coś mu odwaliło i on w nocy chce wychodzić na dwór i no ja jak po prostu jakbym miała, nie wiem, niemowlaka w domu, także, no a pies zaraz ma rok, nie? Także powiem Wam, że jestem nieprzytomna przez tego psa. Tak, tutaj moja piękna Piękna, piękna, nie pamiętam jak ona się nazywa, pąków ma sporo. Przyszło jakieś ocieplenie, teraz już czuć, że jest cieplej, jutro w ogóle ma być 25 stopni. Także tak, także te wszystkie pąki się tu pięknie będą rozwijać. A tutaj, słuchajcie, jest dalia Café Royal. I ja tak się, słuchajcie, zastanawiam, że ona chyba się tak fajnie przebarwia. Najpierw te kwiaty są takie ciemnoróżowe, a później robią się takie przepiękne. No przecudowne są, bo to są, słuchajcie, jak Café au lait, tylko mają takie jeszcze paskowania. Ale badam temat, słuchajcie, czy to ona mi się jakoś tutaj zmiksowała, zdziczała, że te jedne kwiaty są jasne. No kolejny samolot, no to jest po prostu, słuchajcie, hit. No ale dobra, mówię, oby było słychać, postaram się w montażu troszeczkę wygłuszyć ten samolot. No a tu mam takie, o Jezu, złamałam? Nie. Złamałam chyba, słuchajcie, kwiata. Jakiś taki. No, chyba złamałam. O. No dobra, no to tutaj mamy... <laughs> Tutaj mamy taki, słuchajcie, różowy kwiatek. No i właśnie będę obserwować, czy on się tak będzie przebarwiał, czy ona mi jakoś, no bo to jest jedna karpa, nie? Czy ona mi tak, słuchajcie, jakoś zmutowała dziwnie, no bo te jasne są przepiękne. Także, słuchajcie, będę sprawdzać. No tutaj, słuchajcie, mam ten krwiściąg, którego muszę stąd usunąć w ogóle. Jeżeli chodzi o tą rabatę, to tak mówiłam mężowi, że chciałabym, żeby mi te dwie brzuski tutaj wyciął. W sensie tak wyciął, no nie całkowicie, tylko zostawił te pieńki. Ja na tych pieńkach bym sobie zamontowała karmniki. Dopóki one będą stały, to będą stały. No troszkę mi się chłopak opiera. Ale no nie lubię tych. Jedną bym zostawiła, ale takie trzy obok siebie jakoś mnie to denerwuje. I nie wiem, czy bym tu nie posadziła jakichś innych drzew, taki zrobiła tutaj rabatę z drzewami po prostu i z niczym więcej. Może jakieś tam, wiecie, bezproblemowce w nogi posadzić i tyle. No warzywnik to dramat. Miałam wysiać poplon, ale już chyba, słuchajcie, jest za późno. Także tak, ja muszę powyrywać te fasolki, tutaj te rzodkiewki, które pięknie już zawiązały nasionka i po prostu wsypię sobie tutaj dużo kompostu. Tam mi kwitną kosmosy, samosiejki, no lilie, tragedia. O, tu jaki ładny kosmos, słuchajcie, mi się wysiał. Aż normalnie podejdę. Mam nadzieję, że żadnego pająka nie wlizę. Patrzcie, taki pełny, śliczny. Fajny. No i to jest, słuchajcie, prawda, że te samosiejki to rosną najlepiej kosmosów, bo to są wszystko samosiejki, jak widzicie, wielkie krzaczuny. Tutaj mamy jakąś dalię, którą powinnam ogłowić, może przez weekend przyjdę to zrobić, tak sobie pomyślałam, słuchajcie, że właśnie ma być ładna pogoda, to może faktycznie sobie pójdę do ogrodu, bo też kupiłam trochę cebulek z myślą o rabacie, którą chcę przerobić i bym od razu te cebulki posadziła. No a tutaj, słuchajcie, dynia, którą się sama wysiała koło kompostownika, już tutaj próbuję zawładnąć ogrodem, tu w ogóle wywaliła takiego pęda. Tutaj, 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 idzie, tam, tam, tam. No cudowna jest, uwielbiam, uwielbiam, jest przepiękna, ale no chyba się nie doczekam, słuchajcie, Żadnych owoców. Ona co prawda kwitnie, ale jest, myślę, że za późno po prostu. Ona, wiecie, sama się wysiała, zanim ona wyrosła, to żadnych owoców niestety z tego nie będzie. Ale jako taki, słuchajcie, roślina dekoracyjna, to wygląda bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej, to sobie pójdziemy od tej strony dzisiaj. Ojejku, no jest brudno, słuchajcie, patrzcie, jak wygląda fatalnie ta ścieżka. Musiałabym z myjką tutaj wpaść. W ogóle tak myślę, wiecie, żeby cały podjazd przed domem myjką umyć. Trzeba było piasek tam, o, tu pomidory jakieś pospadały. No w szklarni dramat, nie? Więc trzeba pozbierać, co tam zostało i już też, no powinnam też umyć szklarnię. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Obok szklarni też dramat. Tutaj mam jeżówki, słuchajcie, blade, które muszę przesadzić. Dwie idą na wydanie, jedna do Sylwii, a druga do Oli. Co tu jeszcze mam? No, mam tutaj jeszcze hortensje do przesadzenia. Tutaj mam boróweczki. No, wygląda to, słuchajcie, jak wygląda. Jak na porzucony ogród, to nie jest tak źle, a powiem wam, że ten robot koszący to jest w ogóle hicior, nie? Także tak. Myślę, że te cała gadanina na temat tego, jaki trawnik jest pracochłonny, to muszę wam powiedzieć, że jak sobie kupicie robota, to można to wszystko między bajki włożyć. No, trzeba kosić brzegi rabat i to jest w sumie największa praca w tym, więc co? Można sobie posiać trawnik na całym ogrodzie, puścić robota i nie wiem, 2 razy w roku czy 3 razy w roku nawóz rozsypać i to jest wszystko, słuchajcie. Co się robi z trawnikiem? No, tam wertykulację można zrobić. No wiadomo, że jak ktoś chce mieć dywan idealny, to tej roboty jest więcej. No ale dobra, nieważne. Tutaj, słuchajcie, zeszłoroczne proso rózgowate. W zeszłym roku kupiłam i widzę, że już bardzo ładnie zakwitło. Tutaj jakiś niedobitek miskant. No i o tej porze też bardzo ładnie kwitną drakwie, bo widzę, że i ta różowa, i tam fioletowe innymi kwitną, także tak, na pewno są godne polecenia. No i piękne rudbekie, cudowne. I też widzę, że tutaj jakieś drugie kwitnienie, bodziszka Patricia. Też pięknie kwitnie. No, także powiem wam, że no jest na czym oko zawiesić, no. Jest na czym oko zawiesić. Tutaj mam, słuchajcie, sporo bolusa. No myślę, że on musi być w masie posadzony. Trzeba, wiecie, nie wiem, 10 sztuk posadzić, żeby to był efekt, bo taki jeden to wygląda, jakby jakiś chwast mi się tutaj wysiał. No, także słabo to wygląda. No i tutaj, słuchajcie, rabata z rudbekiami. No, piękne są hortensje do tego. I tutaj ciekawostka. To się nazywa, słuchajcie, kroksomia, o ile dobrze wymawiam. Posadziłam parę lat temu. I to tak, wiecie, zimowało, nie zimowało, kwitło, nie kwitło, a w tym roku naprawdę przepięknie zakwitło. Także super. No, co tu jeszcze ciekawego? Już się ładnie poprzebarwiały hortensje.
O, no oprócz tych fantom, one jakoś takie mizernoty w tym roku, nie wiem. Późno zakwitły. Tak samo zresztą jak Miskant Memory. No zobaczcie, jak pięknie kwitnie mój Miskant Memory. Na razie wypuścił jeden kwiatostan. Także no masakra. Co tu jeszcze ciekawego, słuchajcie? No ten rdest. Widzę, że jest cały w muchach. Nie wiem, o co chodzi. No i cudowne rudbekie. Także słuchajcie, będę zbierać siewki i tam muszę na te przednie rabaty sobie podosadzać. Mimo że może kolorystycznie to nie będzie grało, bo tam raczej róże, fiolety to... No te wszystkie różowe i fioletowe rośliny już nie kwitną, a te rudbekie są cudowne. I w ogóle powiem Wam, że 2 tygodnie temu ścięłam do wazonu sobie kilka rudbeki i one nadal stoją. No to jest, słuchajcie, jakiś obłęd, żeby tyle kwiat stał, to się nie spotkałam. Także polecam Wam. Wiem, że nie każdy lubi żółty kolor, ale warto się przełamać, przekonać i posadzić sobie rudbekię. Poza tym one się tak aż uporczywie nie sieją jak jeżówki, chociaż widzę, że mam sporo tych siewek już w tym roku. Może to się zacznie ten szał wysiewów ich, bo no, z dwa pierwsze 3 lata to w ogóle mi się nie wysiewały. Także słuchajcie, pozbieram sobie te siewki i powsadzam na te przednie rabaty. No, a tak wygląda rabata bez rudbeki. Także możecie sobie porównać. Tutaj jest, wiecie, no róże, kocimiętki, srutututu, pierdutu, powinno być ładnie, a nie jest. No, wystarczy tylko się obrócić i już mamy piękne rudbekie. Także słuchajcie, polecam Wam, naprawdę, moja ulubiona bylina chyba. Fakt faktem, że trzeba na nią poczekać, więc na pewno nie zdecydowałabym się nigdy na to, żeby mieć, nie wiem, tylko rudbekię, no bo to nie byłoby kwiatów w ogóle wiosną. Ale tak, no są cudowne. Tutaj kolejne drakwie. Oh, gruszeczki moje, słuchajcie, idę zobaczyć, jak gruszki wyglądają, bo dawno mnie tu nie było. Widzę, że już ładne urosły, duże. No. Oh no. Oh no, gruszeczka, ale się nie obtłukła, słuchajcie. Piękna. No, chyba muszę przyjść w takim razie je pozrywać, jak one już tak odpadają. Uwielbiam, w ogóle są przepyszne. Nie wiem, co to jest za odmiana, ale te gruszki są przepyszne. No mam ich mało w tym roku, bo na jednej gałązce udało się, że nie zmarzły kwiaty, bo były, słuchajcie, pod daszkiem altanki. Także biorę gruszkę, idziemy dalej. No tragiczne są, słuchajcie, w tym roku brzozy. Brzozy Dorenbos w tym roku to jest porażka razy milion. No są chore po prostu, mają plamistość. Dobra, słuchajcie, sobie przejdźmy jeszcze tutaj. Znowu cudowna rudbekia. Do tego, słuchajcie, rozplenica wschodnia, która również jest niezawodna. Tak jak żadne trawy nie chcą mi kwitnąć w tym roku, tak ona pięknie zakwitła w czerwcu i kwitnie do tej pory. Uwielbiam. No, razem z rudbekią. Cudowny zestaw. No i do tego rdest, słuchajcie, i macie piękną wrześniową rabatę.
I co jeszcze? No oczywiście zawilce pięknie kwitną, to są też takie wrześniowe rośliny. Wrześniowy ogrodowy must have. Ja tutaj podosadzałam, nie wiem, czy w zeszłym roku, czy 2 lata temu, już nie pamiętam. W zeszłym roku, bo w zeszłym roku te rabaty przecież były postrzeżane, tak. Także to są moje zeszłoroczne zawilce. I tutaj pod słoneczko też są cudne. Też to jest taka roślina, którą polecam Wam. No a te rudbekie i te Boże, rozplenice, cudo. Cudo, tylko to są wschodnie, to Wam podkreślam, że to nie są rozplenice japońskie. Rozplenice japońskie u mnie słabo kwitną, ja połowę już wywaliłam. No, a te uwielbiam. Dobra, słuchajcie, gdzieś tu w ogóle miałam zimowite, one chyba też już powinny powoli kwitnąć. Co tu jeszcze ciekawego się dzieje, słuchajcie? Aha, tu mi zakwitł czosnek jakiś tam. Ja go kupiłam na wiosnę, ale patrzcie, no muszę chyba zamienić go miejscami z tą gaurą. Także muszę tą gaurę, słuchajcie, ściąć, przesadzić ją i w jej miejsce tego czosneczka pięknego, który sobie tu kwitnie. On jest taki różowy. No, śliczny jest. Patrzcie, jakaś taka od deszczu pewnie, nie? Te kwiaty takie jakieś podgniłe, także nieciekawie wyglądają hortensje. No i tragicznie wyglądają brzozy Dorenbos, które już są praktycznie łyse. Fatalnie, słuchajcie. Połowa września jest i tragedia. No i oczywiście one też już mi zaczęły wypuszczać pąki. Czekajcie, muszę wziąć gruszkę pod pachę. O. I tak to wygląda. Także jestem ciekawa, jak one przeżyją w ogóle zimę. Chociaż już tam ktoś mi napisał na Instagramie, że u niego tak się zdarzyło w zeszłym roku i przeżyły, także jestem dobrej myśli. No tutaj, słuchajcie, burz, gąszcz chwastów, roślin. Tutaj mam pięknego też rdesta, którego muszę koniecznie przesadzić, bo on tutaj ma za dużo cienia, a jest prześliczny. No jak zwykle u mnie, słuchajcie, ta lista roślin do przesadzenia to jest bardzo długa. Ech, no i czy mi się to uda? Nie wiadomo. I tutaj też mamy piękną rozplenicę wschodnią. No jakieś tam, słuchajcie, pojedyncze różyczki sobie kwitną. Ładnie pachną. No i tutaj, słuchajcie, rzut oka na te brzozy, które wyglądają tragicznie i odbierają urok całkowity, bo inne drzewa są, słuchajcie, zieloniutkie jeszcze. No słabo to wygląda. Zła jestem i w ogóle nie wiem, czy nie zaczynam żałować, że tyle nasadziłam tych brzus, bo one i wolno rosną, i chorują strasznie. Ja nie wiem, czy był w ogóle jakiś sezon, że one mi nie chorowały. Popatrzcie sobie na przykład tutaj Porównanie, nie wiem, czy czekajcie, postaram się tak stanąć. Tam na końcu mam brzozy Dorenbos, a obok te wysokie to są brzozy zwykłe, takie brodawkowate, przesadzane tutaj, wiecie, z działki obok i są no dużo, dużo wyższe. I zielone, nie chorują, nie wiem, no jakoś te Dorenbosy u mnie mają się słabo. No a tutaj też, słuchajcie, burz, gąszcz, musiałabym tutaj przyjść, poprzycinać trochę, bo tutaj to się dzieje nie wiadomo co. No i zresztą jak widzicie, tak bez szału ta rabata wygląda, brakuje jakichś tam roślin, które właśnie we wrześniu by kwitły. No, są różyczki, one cieszą. Tutaj jakaś ślicznota, nazw wam nie powiem, bo już słuchajcie, nie mam głowy do tego teraz, więc no to wiem, że to jest Desdemona, także tak, Desdemona, to pamiętam. Floksy jeszcze kwitną trochę, ale też tak jakoś nie wyglądają szałowo, natomiast no szałowo wyglądają bodziszki. W tym roku bardzo ładnie u mnie rosną. To jest bodziszek Wallicha, nie powiem wam jaka odmiana, natomiast bardzo się u mnie ładnie rozsiewa i kwitnie tak samo, powtarza cechy mateczne, bo tam mam takiego różowego i też ta siewka mi zakwitła. I zakwitła na różowo. Tu mam, słuchajcie, rozankę chyba. No i znowu następny samolot. No. No i co, słuchajcie, no do takich pięknych jesiennych kadrów to jeszcze jest daleko u mnie, bo na razie to jest taki okres przejściowy, ale ze względu na to, że ten sezon był jaki był, no to słabo to wszystko wygląda. No więc może jak się zaczerwienią liście i wiecie, przyjdą te takie jesienne kolory, to będzie troszkę ładniej. O, tutaj widzę, słuchajcie, moje rozplenice Hameln, szaleństwo kwitnienia. No, niestety rozplenice mają to do siebie, że po kilku latach trzeba je wykopać, podzielić, bo one kwitną coraz słabiej, a wiecie, są tak ogromne, że ja sobie nie wyobrażam, że miałabym to teraz wykopywać, tym bardziej, że tutaj mam brzozę, więc na pewno są wplątane korzenie brzozy, także no pająk. Także no zostaną tutaj, no. Zostaną tutaj, niech sobie rosną. Trudno. No i słuchajcie, róża Crocus Rose, która jest przepiękna w tym roku, naprawdę. Kwitnie sobie teraz ślicznie i w ogóle bardzo ładny krzew zbudowała. Także polecam Wam bardzo i nie wywala takich długich pędów i ma bardzo dużo pączków. Cudna jest, naprawdę. No ja nie nawoziłam drugi raz, w końcu to odpuściłam sobie to nawożenie, pewnie by kwitła lepiej, jakbym ją nawiozła po pierwszym kwitnieniu, ale no naprawdę wygląda bardzo ładnie. Co tu jeszcze, słuchajcie, ciekawego? Tutaj z ciekawostek posadziłam w zeszłym roku zawilca. Tutaj, słuchajcie, są te liście tego zawilca i wyrosło mi coś takiego. Coś mi się tutaj wsiało i nie wiem, czy poznajecie, co to jest, co to może być za roślina. Nie wyrwałam jej, bo taka nawet całkiem ciekawa jest, także jak wiecie, co to jest, to dajcie mi znać, bo może to jakieś, wiecie, mega rozsiewające się cholerstwo, a ja już takich roślin nie chcę.
Tutaj róża, którą w zeszłym roku byłam zachwycona, a w tym roku, słuchajcie, jak widać, no szału jakiegoś tam nie ma. Co tu jeszcze ciekawego? Hortensje jakieś takie bidne. O, zakwitł mi miskant balerina, którego dostałam od Sylwii, przerósł drzewo. Także czekam, słuchajcie, aż to drzewo w końcu urośnie, tak ledicia i no nie będzie to wyglądało tak jak teraz. Śmiesznie to wygląda, ale ładnie kwitnie, więc nie narzekam. Dobra, słuchajcie. Powolny ogród, obrót, bo ja pewnie znowu macham tą kamerą jak dzikus i już wam pewnie błędnik szaleje. No tutaj, słuchajcie, to w ogóle jest jakiś dziwny busz się zrobił, bo tu mi się powysiewał, no, to mi się powysiewało, ostrogowiec. Muszę chyba troszeczkę powyrywać to z tych ścieżek, bo nieładnie to wygląda. No, w ogóle ta rabata taka, słuchajcie. No jest tam parę jakichś niedobitków jeżówek i tyle. I zieleń, jakieś liście, nie wiem, słabo to wygląda, także tak, wszędzie posadzę rudbekię, a w przyszłym roku, słuchajcie, będę narzekać, że wszędzie mam rudbekię, no. Taka kolej rzeczy, nie? No, tutaj, słuchajcie, kolejna różyczka. I co tu jeszcze ciekawego się dzieje? Astry powoli, słuchajcie, zaczynają kwitnąć. Powolutku, powolutku. Zaczynają się rozwijać. Tu mamy takiego ładnego fioletowego. Jak on od dołu wygląda. Nawet nie najgorzej, słuchajcie. To jest taki średnio wysoki, także wygląda nawet całkiem spoko. Co tutaj mam? Tutaj mam też zawilce. O, tutaj jakaś róża mi zakwitła też. Nawet ładnie pachnie. No, busz, słuchajcie. No tutaj to jest busz. Tutaj to nie ma gdzie nogi postawić. Tu widzę, jakaś budleja mi się wysiała. No, dzieje się. Dzieje się niekoniecznie w pozytywnym znaczeniu. O, tutaj widzę, słuchajcie, miłka zaczyna kwitnąć. W zeszłym roku z Sylwią kupiłyśmy. Także fajnie, niech sobie kwitnie. Co, kochany? Co, kochany? Masz parcie na szkło, co? No. No, a tutaj, słuchajcie, mi zakwitła róża Nautika. Chyba tak, no. Taki maluszek. <clears throat> No i tak patrzę, słuchajcie, no jak widzicie, no szału jakiegoś to nie ma wielkiego. Tu bym przeszła, ale wisi pajęczyna, więc muszę iść naokoło. Ale jest ładny widoczek na rudbekię, tak, no. Takie mam, słuchajcie, wrażenie, że tutaj te rabaty to jest jak taki zaniedbany busz wygląda. A tam, gdzie są rudbekie, to jest, słuchajcie, ładny, zadbany ogród. Kwiatki kwitną. A dbałość o te rabaty jest taka sama. Ani nie dbam o tamte bardziej, ani o te i No, a tutaj to wygląda jak wygląda, także no warto, słuchajcie, jednak gdzieś tam przetykać te rośliny kwitnące wiosną z roślinami kwitnące latem, a później jeszcze z roślinami kwitnącymi jesienią i wtedy no ładnie się to wszystko zmienia na tych rabatach. Jeszcze deszcz zaczął padać. O, i tutaj, słuchajcie, widzę ładnego asterka. To w zeszłym roku go sadziłam. Taki maluszek fioletowy, prześliczny. Nie wiem, gdzie go kupiłam. O, jeszcze chciałam, słuchajcie, jednego astra zobaczyć, ale dobra, to sobie już pójdę później sama. Tutaj ładnie się już zaczyna przebarwiać. O Boże, jak ty się nazywasz? Oczar, słuchajcie, no przepięknie już, ja już widzę, jaki on będzie piękny, pomarańczowy. Także tak, oczar nie dość, że pięknie kwitnie wczesną wiosną, albo późną zimą nawet można by powiedzieć, to jeszcze się później pięknie przebarwie na jesień. Słuchajcie, dobra, pójdziemy jeszcze na przody. Szybko, póki nie leje. Aha, no to jest ta rabata moja, słuchajcie, zapuszczona totalnie. Tu, gdzie ja chcę te brzozy wyciąć. O, i tutaj mi ładne już zakwitły trzcinniki krótkowłose. One zawsze we wrześniu kwitną, także tak, one nie zastrajkowały w tym roku, nie wiem, no coś miskanty mają problemy. I tutaj jeżówki, samosiejki i też więcej trzcinników. No a w nogach, słuchajcie, się dzieje masakra, także tak, no ta rabata jest w ogóle cała do przerobienia, ale nie wiem, kiedy ja znajdę na to moc, kiedy ja znajdę na to siłę. W tym roku na pewno się nie zanosi, w przyszłym też raczej chyba nie. Tutaj, słuchajcie, miskanty mi się położyły, nie wiem w ogóle, co tu się wydarzyło. Czy tutaj już chyba cienia mają za dużo. Tak, no tutaj jeden mi kwitnie i leży. Tutaj miskant memory w ogóle się położył. Nie kwitnie. A nie wiem, słuchajcie, no jest masakra w tym roku z tymi miskantami, no. O, i tą rabatę, słuchajcie, chcę przerobić. Chyba idzie jakiś deszcz, to na szybko wam powiem. Chcę, słuchajcie, te kocimiętki stąd wywalić, bo one są całe poprzerastane perzem. Muszę wykopać te trawy i je podzielić, poprzesadzać. No i chcę tu, słuchajcie, przesadzić. Mam dwie róże do przesadzenia, także sobie tutaj je wsadzę i będę miała bardziej taką rabatę różaną niż taką trawiasto kocimiętkową. I co? No i sobie tutaj ciapnę rudbekię. A co? I tam też sobie, słuchajcie, ciapnę rudbekię i będzie żółto. Ach, nie ma co sobie żałować. Tutaj, słuchajcie, też taki burz. Nie wiadomo, co tu się dzieje, za to ładnie sobie zakwitł miskant. No i wieje strasznie. Miskanty przy tarasie też kwitną.
I tutaj mam też właśnie te trzciniki krótkowłosy. No one są prześliczne, też właśnie na wrzesień. O, patrzcie, kotek tutaj. Co ty robisz, Stefan? No. Ta, No to jest taki, słuchajcie, rudbekia. Patrzcie, tutaj nawet w cieniu mi rosną te rudbekie pod tymi brzozami. No cudowne są, no uwielbiam po prostu. Także słuchajcie, takie zestawienie rudbekia plus trzcinnik krótkowłosy plus ta rozplenica wschodnia i co tam jeszcze? Zawilce, no i jeszcze ładnie kwitną, Boże, jak one, rozchodniki. O, rozchodniki też ładnie kwitną i słuchajcie, i macie piękną wrześniową rabatę. Tak, to jest, słuchajcie, taki zestaw roślin. No i hortensje oczywiście, ale no hortensje to... A, myślę, że ta moda na te hortensje to już troszeczkę mija powoli. Ale fakt faktem, no wiosną się obetnie i później jest z nimi święty spokój, nie trzeba przycinać w sezonie. Miałam gruszkę, słuchajcie, zostawić na tarasie i nie zostawiłam. Tu mi już ładnie zarosła ta rabata, także całkiem spoko wygląda. Zakwitł mi to, słuchajcie, jakiś bodziszek, którego sadziłam wiosną. No, także tak. No oczywiście pięknie też skrzyp sobie rośnie, ale to tam. No i tak to wygląda. No i oczywiście chore brzozy. A tutaj, słuchajcie, moja wierzba hakuro, którą miałam wywalić, ale widzę, że ona zaczyna odbijać, także myślę, że bardzo mocno ją przytnę i może ona odżyje, chociaż wcale mi na niej jakoś szałowo nie zależy. Ale no, karmnika na niej nie postawię, nawet jak ją obetniemy, bo jest za nisko. Także trzeba było ją wykopać. No. No dobrze, słuchajcie, będę kończyć. Jak widzicie, no do jesiennych kolorków to jeszcze jest daleko, bo jeszcze jest ciepło. Tak, wrzesień najpiękniejszym miesiącem tego lata. No i co, słuchajcie, no jak będzie już tak ładniej, może Wam pokażę, jak ogarnę tą rabatę. Co mi tutaj wyszło, tak myślę, że tak, no taki mamy weekend spokojniejszy, to myślę, że się za to wezmę. No i co, kochani, co ja Wam mogę powiedzieć? No nie ma mnie tu ostatnio, ale no, totalnie straciłam wenę, chęć, że już nawet bywają takie dni, że ja w ogóle nie wychodzę do ogrodu, tylko psa wypuszczam, on tam idzie sobie i no, po prostu nie chcę mi się, słuchajcie, patrzeć na te choroby. Teraz widzę, że coś mi tu zeżarło liście, pewnie te takie, wiecie, gąsienice. No, mam takie poczucie, że wiecie, ciągle się tylko wkłada, wkłada, wkłada w ten ogród, już pominę ile pieniędzy to pracy, serca, a nie do końca się to tak odwdzięcza, jakby się tego chciało. Nie do końca jest to chyba warte tej pracy. Mam takie poczucie, wiecie, że naprawdę już oddałam po prostu wszystko temu ogrodowi, co mogłam, a ciągle coś jest nie tak. I naprawdę troszeczkę jestem, a nawet bardzo zrezygnowana w tym roku. No.
Ale kochani, żegnam się z Wami widokiem na piękne rudbekie. Gorąco Was namawiam do posadzenia ich, bo są cudowne. Także no, na pewno jeszcze, słuchajcie, na jesieni coś nakręcę, ale kiedy to nie wiem. Jak mnie wena najdzie, słuchajcie, jak będzie pogoda. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.